SłowoBoże na dziś, środa, dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wspomnienie świętego Zygmunta Gorazdowskiego, prezbitera. Czytanie z drugiej Księgi Królewskiej. Arcykapłan Chilkiasz powiedział do pisarza Szafana: Znalazłem księgę prawa w świątyni pańskiej. I dał Chilkiasz księgę Szafanowi, który ją czytał. Następnie pisarz Szafan poszedł do króla i zdał mu sprawę z tego zdarzenia w słowach: Słudzy twoi wybrali pieniądze znajdujące się w świątyni i wręczyli je kierownikom robót, nadzorcom świątyni pańskiej. I pisarz Szafan oznajmił królowi: Kapłan Chilkiasz dał mi księgę. I Szafan odczytał ją wobec króla. Kiedy król usłyszał słowa księgi prawa, rozdarł szaty. Następnie król rozkazał kapłanowi Chilkiaszowi i Achikamowi, synowi Szafana Akborowi, synowi Micheasza i pisarzowi Szafanowi, a także urzędnikowi królewskiemu Asajaszowi: Idźcie poradzić się Pana co do mnie, co do ludu i całego pokolenia Judy w związku ze słowami tej znalezionej księgi. Bo wielki gniew pański zapłonął przeciwko nam z tego powodu, że nasi przodkowie nie słuchali słów tejże księgi, by spełniać wszystko, co jest w niej napisane. Wtedy król polecił przez posłów, by zebrała się przy nim cała starszyzna Judy i Jerozolimy. I wszedł król do świątyni pańskiej, a wraz z nim wszyscy ludzie z Judy i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, kapłani i prorocy oraz cały lud, od najmniejszych aż do największych. Odczytał głośno całą treść Księgi Przymierza znalezionej w świątyni pańskiej. Następnie król stanął przy kolumnie i zawarł przymierze przed obliczem pańskim, że pójdą za Panem, że będą przestrzegali Jego poleceń, przykazań i praw całym sercem i całą duszą, że w czyn zamienią słowa tego przymierza spisane w tejże księdze i cały lud przystąpi do przymierza. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny sto dziewiętnasty. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw, bym ich przestrzegał do końca. Ucz mnie, bym przestrzegał Twego prawa i zachowywał je całym sercem. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw. Prowadź mnie ścieżką Twoich przykazań, bo radość mi przynoszą. Nakłoń me serce do Twoich napomnień, a nie do zysku. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw. Odwróć me oczy, niech na marność nie patrzą. Udziel mi życia przez swoje słowo. Oto pożądam Twoich postanowień, według swej sprawiedliwości zapewnij mi życie. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw. Alleluja, alleluja, alleluja. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Kto trwa we mnie, przynosi owoc obfity. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień, a więc poznacie ich po ich owocach. Oto słowo Pańskie.